Witam wszystkich bardzo serdecznie na rozstrzygnięciu konkursu, który odbył się na moich profilach na Facebooku i na YouTubie. No oczywiście tych zgłoszeń było bardzo, bardzo dużo, dlatego też okres oczekiwania na te wyniki nie był jakiś taki strasznie szybki. Musiałem to wszystko dokładnie zobaczyć. To jest raz, no a dwa, z drugiej strony byliście też bardzo niecierpliwi, bo <laughs> dostałem wiele wiadomości z informacją, kiedy te wyniki. Jak napisałem tą wiadomość, to że w czwartek napisałem wiadomość, że wyniki będą w środę, a mimo wszystko i tak dostawałem dalej, dalej pytania, kiedy były wyniki, więc dużo osób niestety nie czyta tego, co piszę, no ale to już taki mały szczegół. Jeśli chodzi o sam konkurs, no tutaj też nie wszyscy <clears throat> wykonali to, o, to, o co prosiłem, a między innymi najważniejszą rzeczą była subskrypcja publiczna, żebym mógł ją później zweryfikować. Niestety tego też nie zawsze miało miejsce. A więc rozstrzygnięcie konkursu. Na początek losowanie dwóch kubków termicznych Prologica, natomiast nagrodą główną był kołowrotek Okuma osiem K, a więc losowanie kubków termicznych. Pierwszy kubek wygrywa Paweł Budniak. Serdecznie gratuluję. Natomiast drugi kubek wygrywa użytkownik o niku Kamik. No i teraz najważniejsza, <laughs> najważniejsza część, najważniejsza nagroda, kołowrotek Okuma osiem K i zwycięzcą tego kołowrotka jest użytkownik Dominik Bieganek. Serdecznie gratuluję zwycięzcom, gratuluję tym wszystkim, którzy zechcieli wziąć udział w tym konkursie i wykonać wszystkie kroki, o które prosiłem. Poproszę zwycięzców o kontakt ze mną, najlepiej na Facebooku, może być również to na YouTubie. Jeśli się nie odezwiecie, postaram się ja do Was się odezwać. Gratuluję zwycięzcom, dziękuję wszystkim za wzięcie udziału w zabawie. Być może zrobimy jeszcze w tym roku jeden konkurs, ale to tak na spokojnie już myślę, że bliżej świąt, może taki świąteczny, ale to o wszystkim się dowiecie w swoim czasie. Z tego miejsca zapraszam Was również na moje filmy, które się tworzą. Na jesieni pojawią się trzy filmy z zasiadek. Montuję już jeden, niedługo, myślę, że w ciągu kilku dni powinniśmy, powinniście zobaczyć już zapowiedź pierwszego filmu ze, ze Starorzeki, trailer. Zrobimy tutaj premierę z czatem na żywo, więc będzie można podyskutować o zasiadce, o różnych rzeczach. Później kolejne dwa filmy z zasiadki, film z serii Krok po kroku. Więc mam troszeczkę tych materiałów nagranych, więc teraz po prostu ta jesień no, będzie tutaj troszeczkę pod dyktandem montażu tego całego materiału. Ostatnio też wróciłem z zasiadki, z którego akurat, z której nie będzie filmu. To było moje już zakończenie sezonu niestety. Więc przede mną dużo pracy filmowej teraz z montażem, a więc nie przedłużam. Jeszcze raz gratuluję wszystkim i do zobaczenia na Smile Carp Channel.